Witam wszystkich z tej strony Maverick, a to przed wami kolejny odcinek z gry WWE Supercard. No jak widzicie, tutaj udało mi się trafić na bardzo dobry King of the Ring. 13-0 mam. No i myślę, że powinno mi się udać wygrać ten King of the Ring. Na razie jeszcze jest, no jeszcze połowę nie przeszliśmy, jeżeli chodzi o walki kwalifikacyjne. No ale tutaj po statystykach swoich przeciwników widzę, że no jestem na razie najlepszy, więc mam zamiar tutaj wygrać. Tutaj na razie kart nie będę doładowywał, ponieważ zaraz zobaczymy. Tutaj właśnie topper, no 3 do 10, myślę, że on będzie miał w miarę słabe karty, więc nie powinienem przegrać i nie będę tutaj nic doładowywał. Tutaj Ring Domination, jak widzicie już Rickiego Ruda udało mi się zdobyć. Jeszcze zostało jeden dzień i 13 godzin u mnie, u was będzie pewnie trochę mniej, ponieważ ten filmik będę wrzucał dopiero w niedzielę. Nagrywam go w sobotę, ponieważ w niedzielę nie będę miał za bardzo czasu, jeżeli chodzi o granie w tę grę, więc tutaj sobie wrzucam. No i jak już pewnie ten filmik będziecie oglądać, to już pewnie Andre the Giant będzie tutaj już moją kartą. No dobra, ja już będę przechodził do gry, ponieważ nie ma na co czekać. No ale oczywiście standardowo jeszcze muszę tutaj poszukać dobrego przeciwnika. Najlepiej z poziomu Survivor, tak jak dobrze wiecie. No i dobra, co my tu mamy? Dobra, i ostatni, który teraz będzie, to już walczymy, nie będę tutaj za długo przedłużać. No i dobra, udało się trafić idealnie na Andresa z poziomu Survivor plus plus. Mam nadzieję, że wczorajszy odcinek z Marvel Future Fight Wam się podobał. Oczywiście nie będę w tym odcinku Wam po prostu nie przytoczę Waszych tutaj komentarzy, ponieważ no jak wspomniałem, nagrywam go dzień przed tego samego dnia co Marvela, więc nie będę wiedział, czy Wam się podoba w tym odcinku, no ale myślę, że jeżeli oceny tej gry będą pozytywne, to myślę, że po prostu będę wrzucał więcej tych odcinków, no ponieważ będziecie chcieli to oglądać, a jeżeli będziecie chcieli to oglądać, no to nie ma sprawy, jeżeli chodzi o nagrywanie, ponieważ ta gra mi się w miarę podoba. Jeżeli chodzi jak do tej pory, tam kilka już trochę sobie rozegrałem tych poziomów, żeby ogarnąć. No dobra, tutaj niestety przegraliśmy, no ale tutaj następną postacią, której użyję, będzie Bray Wyatt, który pokona Cenę tutaj i będzie 3-2, dwóch Romanów po stronie przeciwnika, no i Bray Wyatt, Cena i Mark Henry po mojej. Zobaczymy, co tutaj przeciwnik wyrzuci. No jest to Mizdow, zaraz zobaczymy, jaka statystyka, Toughness i charyzma, no to tutaj bez problemu.
No właśnie, udało się pięknie wygrać 4-2. No i myślę, że tutaj Roman załatwi Romana. Dobra. Jak dzisiaj wiecie, będzie... Znaczy dla was dzisiaj, tak? Dla mnie wczoraj to było. Jak wiecie, dzisiaj będzie Battleground. No i jak sądzicie, jak może się zakończyć walka pomiędzy Sethem Rollinsem a Brockiem Lesnarem, ponieważ dla mnie po prostu wynik tej walki jest oczywisty. No wiadomo, może dojść do jakiegoś przekrętu ze strony dyrekcji, wiadomo, ktoś tam może interweniować. No ale jeżeli tego nie będzie i walka będzie czysta, to jakoś nie sądzę, żeby po prostu Seth Rollins miał szansę obronić ten pas. Taka jest prawda. Nie będę tutaj przytaczał, dlaczego tak się stanie, ponieważ wszyscy dobrze wiemy. No ale raczej nie sądzę, żeby ta walka jakoś zakończyła się po myśli Setha Rollinsa. No, znaczy nie wiem, wszystkich walk nie pamiętam, jeżeli chodzi o tą galę. No ale myślę, że jeszcze tutaj taką ważniejszą walką będzie walka między Johnem Ceną a Kevinem Owensem, który prawdopodobnie przejmie tutaj pas od Ceny. No i zobaczymy nowego mistrza Stanów Zjednoczonych. No bo jak tutaj Owens stracił swój pas NXT na rzecz Finna Balora, tam na jakimś NXT, nie pamiętam, nie oglądałem tego, więc nie mogę tutaj przytoczyć momentów, na jakiej gali on tam stracił, czy jakaś była gala pay-per-view NXT, nie wiem. Tego nie wiem, bo za bardzo się nie interesuję tym NXT, więc nie mogę za bardzo się na temat tego wypowiedzieć. No ale myślę, że pas przejdzie w ręce Owensa. Tak też myślę. No i myślę, że będzie ciekawie, jeżeli chodzi o ten pas. Pewnie feud Ceny się z nim zakończy, chociaż pewnie jeszcze może potrwać, ponieważ Cena będzie tam chciał rewanż albo coś w tym stylu. Więc na SummerSlam zobaczymy chyba ich czwartą walkę ogólnie z tego ich całego feudu. No na pewno tak będzie i będzie ten rewanż na SummerSlam. No i Owens obroni ten pas. No i Cena już się z nim raczej pożegna na dłuższy okres. Tutaj ładny wynik 9-0, udało się wygrać z Simonem, mimo tego, że on był na tym poziomie WrestleMania, którego tak się bardzo boję, no ale jak widzicie, tutaj się udało bez problemu. Tutaj dużo już odsłoniłem kawałku z tego Andre the Gianta.
Dobra, kolejny niestety się nie udało. Jeszcze 12 kawałków. Już w tym odcinku powinien się trafić przynajmniej jeden, który tutaj nam odsłoni przynajmniej jeden kawałeczek. Więc zaraz zobaczymy. Tutaj znowu koleś z poziomu WrestleMania. Myślę, że może się udać, bo jak wygrałem przed chwilą z takim jednym, więc tutaj też nie powinno być większego problemu. No i dobra, tutaj Booker T, którego niestety nie posiadam w swoim teamie. Mam nadzieję, że w przyszłości mi się już uda go zdobyć. Dobra, następnie Cena atakuje tutaj Henry'ego. I bez problemu. Dobra. I tutaj wygrywamy kolejny. No i dobra, myślę, że Booker powinien... Nie no, kurna no. Cena niestety załatwi Cenę. Koleś miał tutaj mocniejszą kartę z Road to Glory Cena. No ale tutaj odbijamy szybko Bookera i będzie znowu 3-2 dla nas. Nie używam tutaj boostów, nie wiem dlaczego zawsze zapominam o używaniu tych boostów. Czasami się przydają, no ale wiadomo, jak karta ma dużą przewagę przeciwnika, no to raczej sensu to nie ma. Dlatego tutaj szybko tak zrobimy. Dobra, tutaj i ostatnia karta i wygrywamy 5-4. Koleś, widzę, podobna taktyka do mojej. Wrzucił sobie słabszą kartę. No i dobra, kolejne karty. Znaczy kolejne, o proszę, już twarz Andre the Gianta odsłonięta. No i co, lecimy dalej. Tutaj niestety nie trafiony. No i ubierzemy ten kawałek i też nie trafiony. No ale już tutaj odsłonięty kawałeczek jest, więc super. Żadnego problemu nie powinno być ze zdobyciem Gianta. No bo widzicie, ile jeszcze czasu zostało, ponad jeden dzień, więc czas jest. No przyznaję się, grałem przez no po prostu co godzinę, przez dzień i noc, po prostu żeby już zdobyć tą kartę, żeby mieć deck do Road to Glory w miarę mocny, żeby pozbyć się już tych kart legendarnych. Oczywiście tam jeden Seth Rollins, ale to Fuzja Pro zostanie, a mimo tego, że jest to karta legendarna, to i tak ma tam statystyki około 2,5 tysiąca, więc no jest mocną kartą, jeżeli chodzi o karty legendarne. Wiadomo, fuzja zawsze tam ma kilka punktów więcej od normalnej karty, ale tutaj opłaci się mi zostawić, więc na razie Seth Rollins długo jeszcze posiedzi w moim decku Road to Glory. Zobaczymy po prostu, jak będzie tutaj z tym King of the Ring, który myślę, że spokojnie wygram, jeżeli nie będzie tu większych problemów z przeciwnikami, którzy może się zregenerują, ale nie sądzę.
No i myślę, że bez problemu powinienem wygrać. Dobra, tutaj nie wiem za bardzo, jak zagrać. Myślę, że po prostu rzucę Rybacka na pożarcie, jeżeli ktoś będzie chciał go zaatakować. No tak, robi to Daniel Bryan. Atakuje go. Kurde, nie wiem, czy tutaj atakować go, jaka jest przewaga. Koleś ma przewagę, więc tutaj po prostu raz, dwa. Będę musiał go zaatakować Bryanem, więc no jeżeli wyjdzie charyzma, no to już przegrałem. A tak poza tym to będzie remis. Zaraz zobaczymy power. No niestety remis, więc nic mi to nie daje, więc przegrywam ten pojedynek. No niestety 5-4, czasami się tak zdarza. W tym przypadku mógłby mnie jedynie wyratować Classy Freddy Blassie. No tutaj za przegraną tylko jeden punkt możemy odsłonić. Niestety tak jest. Mimo tego, że tam update doszedł, że za wygraną dostajemy 3 punkciki. No ale tutaj za przegraną nadal jeden, więc trochę lipa, no ale jakoś to musiało być wyrównane, żeby po prostu za przegranie nie było dużej nagrody, tylko taka jak wcześniej. Myślę, że jest to dobry pomysł, ponieważ po prostu ludzie by nie grali, tylko sobie tak o, po prostu wrzucali karty, żeby po prostu jak najszybciej przelecieć przez walkę. A jak tutaj ktoś chce zdobyć w miarę dobrą kartę, to musi się jednak postarać. No i zagrać kilka meczyków. No ja już trochę tych meczy zagrałem. Tak co godzinę od początku eventu. Nie wiem, ile to może być. Musiałbym to szybko policzyć, ale mi się nie chce za bardzo, więc nie będę tego robił. No i dobra, tutaj kolejny. Nie wiem, czy atakować tutaj Edge'em. Raczej rzucę go tutaj, żeby po prostu odbić go w miarę szybko Danielem Bryanem. Dobra, tutaj bez problemu. Jack Swagger, którego wrzuciłem już do fuzji WrestleMania. Niestety była to pierwsza karta WrestleMania, którą musiałem poświęcić, no ale po prostu chciałem spróbować szczęścia i zobaczyć, czy coś się uda wygrać. No jak dobrze wiecie, wypadła AJ Lee, z której jestem zadowolony jak do tej pory. Na razie nie korzystam, ale myślę, że w Road to Glory spisze się w miarę dobrze. O, tutaj kolejny kawałeczek. Na razie mam szczęście. No i będę miał później podwójne karty za zwycięstwo, bądź też przegraną. Dobra, i tutaj nic. No ale udało się odsłonić aż dwa kawałki w tym odcinku, więc jest spoko. Dobra, no to ja wam będę dziękował za obejrzenie tego odcinka. Tutaj jeszcze patrzcie, login bonus, już 18 dni, zaraz, zaraz, zaraz już będzie The Rock. Mam nadzieję, że wypadnie właśnie mi z King of the Ring, żeby móc sobie połączyć, ponieważ jest to karta z tych, których chcę po prostu mieć, więc myślę, że no może w przyszłości. Dobra, ja wam dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się dobrze oglądało ten odcinek. Piszcie w komentarzach swoje opinie na temat Battleground, co sądzicie, kto zostanie zwycięzcą. No i tak, siema.